The biohazard container has been located.
I don't give a fuck.
<laughs> Jak wyszedł ten puls, widziałaś to?
Op four eliminated.
Patrzcie na to, jak wyszedł.
Smoke weed every day.
Cześć wam i chwała, żołnierze, z tej strony KOKOSfly, to jest Rainbow Six Siege, który będę po raz czwarty nagrywał, bo gram jak szmata.
To się wytnie.
Ale mówiłem, że tak zacznę.
Ja tak naprawdę Jazzu nam przegrywał wszystko.
To kurwa, no i patrz, to będzie w komentarzach, nie? Chujowy masz ten team.
A teraz jeszcze, a teraz jeszcze zamiast pomóc odegrać, to idzie spać.
Kokos, ty tylko dobrze grasz.
W każdym razie, w każdym razie jest ze mną Gruby Dolar i Wolnar.
Tak, tak chuju.
Siemanko.
Hello?
Będziemy sobie tutaj grali, Jazzu za chwilę idzie.
Już mnie wyganiał, że nie powiedział prawdy.
Jezu będzie komentował.
<laughs> Tam są drzwi.
Protect the bomb.
Że kurwa trzy mecze kurwa grał. Potem, po, a potem będzie, naprawdę,
Jak ja mam grać, kurde?
Ej, Wolnar, postaw to.
będą potem komentarze. O kokos, wyszło ci.
Zostaw te kamizelki.
Jeden dron zniszczony.
Ale niech oglądać się przygotują. To jest dziewiąta próba nagrania tak naprawdę.
Bomb location compromised.
Nie jest dziewiąta próba nagrania wcale.
Plan accordingly.
A po która jest, powiedz?
Yy, czwarta.
No, no widzisz, i to i tak, czyli trzy razy przejebałeś.
O Jezu, i to jest jeszcze bomba.
Dwa drony zniszczone. Trzy drony zniszczone. Liczyć mi drony. Nie obijać się.
To matematyka boli.
Ten seconds remaining.
Kurde, nie bądź taki śmieszny.
Au.
Five seconds and counting.
Chcesz zobaczyć coś śmiesznego?
Dobra, dobra,
Wpadniesz podglądam
Find
dobra, Jazzu, Jazzu, bo ja
kokosa.
bomb located by Op four.
chcę tutaj faktycznie coś nagrać, nie?
No jakby to była moja wina, że nie nagrywasz.
Dobra, cichutko.
Teraz już cicho.
Dobra, to ja lecę. Powodzenia.
No, nara, hej.
Nie przejebcie czwartego, żeby nagrywać piąty raz.
Dobra.
Dobra.
Także jest to, jest to mecz rankingowy, aktualna ranga Gold trzy, ale tak na dobrą sprawę, no po prostu dzisiaj strasznie lamię i próbuję coś nagrać.
Gość. A teraz ja. Mamy drzwi frontowe. <laughs> Na froncie są, bo mi dym leci. I z kranu cieknie. Dźwięki dodali chyba. Kupić się nie. Dron na górze jeździ. Będziecie mieli chyba od swojej strony, Łukasz. Dobra, Frostka jest... Bak jest na górze, sorry. Na piętrze jest bak.
Kurwa, ci goście dronują jak mistrzowie, nie?
Czemu tak uważasz? Dobra, z podziemi będą szli. Tam przejściem, nie?
Bo wygonili mnie już z dwóch punktów.
Ho!
O!
Upstairs. Forage.
Dwóch punktów mnie już wygonili, stary.
No spoko. Ja już jednego za zabiłem, nie?
Ja też.
Od Watchtowera idzie. Czyli tam od twojej strony gdzieś. No idę tam pomogę.
Mnie od tyłu, znaczy na te tylne schody, tak?
Tak, tak. Tak, tak. Wolnar dron ci wjeżdża. Jest gościu tu. Jeden noob zdjęty. Blackbeard jeszcze, uwaga. Obity. Jest Blackbeard, Shawnee. Don't pick.
Kurwa, dobrze drony rozstawiają, bez kitu.
Loading new mag.
Dobra, ja przeskakuję na kamerki.
Naprawdę.
Od frontowych nic nie idzie, więc tam spokój.
Ała, ała, ała.
One op four remaining.
Super. Hmm? Nice.
O kurda!
Friendlies victorious.
Dobra, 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 dobra.
Hostiles eliminated.
Może wróciłem. Może wróciłem. Może nie będzie dzisiaj tak źle, no.
Wystar- wystarczyło tylko Jazza się pozbyć.
No, chyba, to, chyba to Jazzu właśnie w ten sposób na mnie wpływał, że lamiłem strasznie, ale naprawdę, no daję wam słowo, trzy razy próbowaliśmy nagrywać i po prostu nic nie grałem.
Trzy razy beze mnie.
No.
Dlatego nie przyznają się. <laughs> A gościu wszedł w kapkana tego randomowego. To zawsze działa.
No, fajnie.
Ci potem pokażę, jak te kapkany rozstawiać, to będziesz farmił z nich.
Ja też czasami je tak jakoś randomowo rozstawiam.
No, bo to trzeba z daleka od punktów. Oni, wiesz, tak starają się wejść, żeby wyczyścić, a tu ząg jest, bo tam kapkan stoi, nie?
No. Chociaż na punkcie jest czasami dobrze położyć, bo jak już czas się zbliża do końca, to oni raszują i zwracają uwagę na te rzeczy.
Nie no, to jednego zawsze możesz sobie na drzwiach gdzieś położyć, nie?
No.
Jeden, jeden zawsze lepiej przy sobie, na blisko, a dwa możesz rozstawić tak random.
We need to locate a bomb.
To samo wezmę. Chyba. Tak, to samo, to samo.
Zawsze mnie te skróty zwierzę mnie zawsze irytowały.
Drone has located a bomb.
Ale no muszę powiedzieć, że dronują naprawdę bardzo dobrze.
Dobra, mamy dwie bomby. Smoke'a mają, Castla słyszałem. No siedź tu w Watchtower.
Seconds to go.
Chodź ze mną. <clears throat> Od construction site.
Five seconds to insertion. The defuser has been secured. Proceed to bomb's location and
Tutaj może być gość.
No wiem.
defuse it.
Może...
Nikogo nie ma.
No pikuj.
Nikogo nie ma na, na tym, na czerwonej wieży nikogo nie ma, jest czysta.
Hmm. Czekaj, ja wyjadę tam dronem, gdzie idziemy.
Wydaje.
<clears throat> Przepraszam. Castle zabudował, ale ja to zniszczę. Dobra, tu możemy wejść. Do pierwszego pokoju. Chodź ze mną.
Ja bym się ruszył z respa?
Bo mi nogi widać. Gdzieś mają muta. A może przejadę? Dobra, wiem gdzie jest mute, poczekaj.
Nie wiem, czy dosięgniesz stamtąd. Zrobiłeś go?
Ja zawsze... Ta, jednego dron... tego muta z device'a, nie? Przejechałem.
Dobra, poczekaj.
Tu jest czysto.
Ała, ała.
W pokoju przed nami jest czysto. Dobra, Castle mnie będzie gonił. Przed nami też jest czysto, więc to otwieram. Coś... Nie wiem, czy wysadzać.
A, pod drzwiami.
E, jest, jest, jest na, na górze, że tak powiem. Od schodów, tylko tam trochę głębiej, że tak <clears throat> to ujmę.
Od schodów?
E, znaczy nawet nie, nie schody, rozumiesz, to on był w tym pokoju...
Mhm. Tym bocznym.
Tak, tak. Kurde, dlaczego mi się tak...
Przyjdzie tu.
Ładnie.
Ja wiem wszystko.
Jeden był na piętrze.
Potrzebuję, żebyś tam dronem wjechał, nie?
Gdzie?
Tam przed nas.
Dobra, dobra, jadę.
I od razu mi mów, ja wejdę tam na szybko.
Od razu się patrzą, są wychyleni w rogu, w e, prawym rogu. Nie, dobra, teraz już nie. Tak, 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 tam jest, tam jest ta. Tam jest barierka i są wychyleni.
Wiem, widziałem. Przebieg. Na lewo, jeden. Ale coś nad nami było. Biegam.
Dobra, w pokoju z bombą jest koleś.
Daleko widzisz coś? Bo ja się boję, żeby nam pleców nie zrobiła.
Mała drona.
Albo ktokolwiek.
Znaczy góra padła, bo tam była ta kariery.
Nie, ktoś strzelał koło mnie.
To ja byłem.
Changing mags.
Nie, nie, dobra, to nie ja.
I- Gdzie jest?
Sajcie, na, na, na B jest.
pięćdziesiąt sekund. Kryję. Tak się gra.
Dobra, ładnie, kurne,
Ładnie.
Op four eliminated.
ładnie ich tutaj porobiliśmy. Nawet, nawet paczkę bym sobie podłożył dla punktów, ale to nie C S niestety. A, a tak akurat tego kasla to ja wyjąłem.
No wiem, wiem.
Ale dobrze, że mi kurna nie wszedłeś w linię ognia.
O, tam jedną bańkę w to czy we w te.
<laughs>
Ja się nie bawię z nimi. Watchtower możemy wziąć, to ja wezmę, pójdę sobie kawałek dalej, nie?
Dobra.
Ale to pulsa wziął ktoś, dobra. Nieważne. Bo tam jest fajny myk, jest to przejście, nie? Nad e...
Nie wiem. Tyle mam godzin przegranych w tą gierkę, a nadal nie wiem, jak krócić na tych mapach podstawowych za bardzo.
salą? Bo nie próbujesz.
Secure the area. Keep the bombs protected.
No ja nigdy tak, no nie próbuję w sumie, no.
Rzucaj Wolnar i ja spadam stąd już. Ja wam uzbroję to. No.
Dziękuję.
Dron wjechał, będzie wjeżdżał po schodach. Zdjęty jeden.
Dro, drugiego zdjął drona gość. Trzeci dron zdjęty.
Tam idziesz?
Ten seconds left.
Dobra, czwarty dron.
Zdjęty.
Five seconds.
Ja jednego zdjąłem, no.
Nie wiem, gdzie iść za bardzo.
Dobra, tu zabunkrowali, tu sobie też.
Bomb location secure.
Jak to wyjdzie, to będzie dobrze.
Nie, nie wiem za bardzo gdzie, jak otworzę, to na co wy... wy...
Będą pewnie od twojej strony podbijać. Ale ja mam sposob. Fuse'a mają.
Ta, rozbili okno tutaj.
Jezu.
Yy, gościu wyglądał mi na tego, na, na termita.
Fuse jest przy drzwiach.
Udało fajnie wskoczyć, ale nie wskoczył.
Op four has located a bomb. You know what to do.
Dron.
Kapitała gdzieś słyszałem.
Op four located a bomb. Protect it.
I oni są wszyscy przy wieży. O, rapelkują się gdzieś.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
Kurna, ubijam gnoja, ale... ale... Szkoda, że go nie zdjąłem, no.
A gdzieś na twoim poziomie jest, czy gdzie?
Nie, na samym czubku wieży był.
Dobra, ja schodzę. Chłopakom trzeba pomóc. Chyba go słyszałem koło mnie. Okno od domku na twoim piętrze.
A, jest przy A. Już.
Nie z tej strony. Dobra, chodź tam. Ja tam nic nie widziałem, może być wyżej, nie? Kurwa, wszedł mi do tego. Jest w głównym pomieszczeniu, tym prezentacyjnym, tam gdzie pode mną, nie?
Kurde bele. Położyła mnie, nie? Aszka.
No dobra.
Jezus Maria, gdybym nie miał pistoletu, tylko normalną broń.
A, o Boże, zepsuł, ale zepsuł.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
No, bo chciałem ją przesłuchać, nie, ale... Gdybym miał normalną...
Nie, on zepsuł, zobacz.
No.
<laughs> That timing.
<clears throat>
Ale luzik.
Normalnej broni, bez kitu.
Luzik, arbuzik.
Gdybym zestrzelił tego gościa na samym dachu.
No ja się nie spodziewałem, że mi wbił tam. A on przebiegł przez sajta i wbił mnie na ten. Od tej prezentacyjnej, nie? Słabo, słabo. Jestem głupi.
Wszyscy popełniamy błędy.
Nie takie. <laughs> Zamiast, wiesz, spojrzeć sobie przez drabinkę tam, a ja hero of the day.
We need to locate a bomb.
E, na dole samym są.
Znowu?
Tak to, tak to wygląda, tak to wygląda, no.
Znowu chcą na pyrkę dostać?
Your drone has found a bomb.
Kapkan Caveira.
Be advised your drone has located a bomb.
I rekrut.
I rekrut. Nie, nie skanuj Wolnar sobie. On cię nie widzi, on jest ślepy. Bl- Blitza mają... Nie, nie Blitza, Bandita.
Insertion in ten seconds.
Sorry.
No, jednak nie jest ślepy.
No, ale nie wiem, kto tam był, ale ktoś mnie wypychał.
Five seconds to insertion.
<clears throat>
Nie, to gra wypycha czasem, wiesz?
No, gra czasami sprawia, że podskakują te
Są bugi.
The defuser has been recovered.
drony na przykład.
Gra cię nie lubi.
Proceed to bomb's location and defuse it.
<laughs> Mam wrażenie, że ten mi zaraz otworzy i dostanę przez niego głowę. Ja robię to samo, chodź kokos.
Dobra, to idę.
Ale teraz bandita wzięli, więc tu nie wejdę. Dobra. Tu mamy czysto na razie. Kryj, żeby mi tych drzwi nie otworzył na chama. <laughs> Ja już tam jadę. Aha, tarcza jest po lewej od razu. No tak to ten pokój jest czysty. Ten przed nami jeszcze. Więc można go rozbić.
No, spokojnie.
Rozbić!
Znaczy chciałem w niego postrzelać, bo ja tak lubię.
One guy is behind the shield.
Tutaj jest shield? Od razu naprzeciwko?
Zaraz po lewej, no.
Kapkan jest. Kurde, nie zauważyłem.
No.
No.
Jest kapkan.
Kurna.
To inaczej zrobić. Boję się, że mi drona rozwalą zaraz. Czekaj, podjadę tam. Nie ma tarczy, uciekł. O...
Z tyłu. Z tyłu. Behind you, behind you. Caveira.
The defuser is no longer in possession.
Nie, nie zabił jej.
Tak, tylko ona jest z tyłu, a tutaj też gościu szyję od tej strony.
Wiesz co? Ja zrobię to inaczej. Zaraz przyjdę. Chyba. O ile przeżyję.
Już normalnie, ja chyba za dużo gram, bo już mi...
Kurda, mam tutaj dwóch rannych jest na dole, stary. Stary, gruby, dwóch rannych. Ja i jeszcze obok gościu. Najpierw podnieś tego typa. O kurna, ale ty to zrobiłeś.
One op four remaining.
Ładnie.
Get up, mate! Rush! Pokój czysty. Gdzie na sajcie siedzi? Nie ma. Masz pakę? Ktoś ma pakę? Tam jest paka. We dwóch zostaliśmy.
Ładnie, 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 ładnie. Dolar, kurna, ty to jesteś mistrz.
Four eliminated.
Wstyd mi, po prostu, jaki wstyd, jaka kara. To się w pale nie mieści.
Zresztą gościu dał informację, że był na schodach w sumie. Typol.
Ja nie wiem, czy on im nie troluje meczu. Dobra. Weźmy...
Czy ty nie masz przypadkiem tego chwytu pochylonego? Stosujesz go?
E, na niektórych mam, na większości.
A na aszce?
Chyba mam. Nie pamiętam. Muszę, potem ci powiem, bo teraz
No bo strasznie szybko te akcje wykonujesz generalnie i wiesz, tak sobie myślę, że być może przy tym normalnym chwycie nie byłbyś w stanie tak szybko tego robić.
to się opłaca. Ale ja jak tylko usłyszałem, że ten chwyt wchodzi, że daje możliwość szybszego przycelowania, to od razu go sobie wziąłem. Na wszystkich, na których mogłem, nie?
Secure the area. Keep the bombs protected.
Więc ja polecam.
Ja tu nie zostaję.
Zdjęty.
Dwa pojechały do góry chyba.
Zdjęty.
A, ładnie.
Oba. Oba zdjąłem.
Kurna, nie wiem, czy drugi raz ta
Down to ten seconds.
Taka chamska jeszcze jedna pułapka tutaj.
wyjdzie.
Five seconds to insertion. Op four has located a bomb. Be ready for assault.
Znaleźli, no nie...
Bomb located by Op four.
Widzę, że jak nie zniszczę, to nasi nie zniszczą tamci dwaj. Ogólnie dwa drony dojechałem, trzy drony dojechałem, więc luźno. Od szklarni idą chyba wszyscy. Czy od waszej strony? Tak, bo mi szklarnię zniszczyli. A skoro od szklarni idą, to ja stąd zbiegam.
Wyważyli na górze.
Uważaj, gruby, tam był jeden gościu, co najmniej.
Wiem, widziałem, okno rozwalone.
Nie wiem, czy to nie był glas przypadkiem.
Czyli tak to z glazem nie będę miał problemu na taką odległość. Ale skoro tak, to na Bell Tower mogą być już. Dojazd.
Op four has placed a defuser near a bomb.
Mamy...
Destroy it.
Mam tu gościa, jeszcze jednego termite. Zdjęty.
Defuser located. Protect the bombs. Disable the defuser.
Kurwa.
Defuzuję.
Jezus Maria.
One op four remaining.
Dobra, defuzuj.
G G.
No, zobaczymy, gdzie jest tam ten koleś. No, G G chyba. Wow, udało się.
Cześć, ja go powaliłem, tu leży.
Aha, powaliłeś go. No dobra, ładnie.
Oto. <laughs>
Ładnie, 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 ładnie.
G G.
Może ja też zacznę ten pochylony stosować faktycznie. No, ten pochylony.
To. No.
Kurde. No to się udało, słuchajcie, nie było aż tak źle z mojej strony, skoro byłem drugi. Także słuchajcie, mam nadzieję, że wam dobrze się oglądało ten meczyk. Jeżeli tak, oczywiście nie zapomnijcie zostawić lajka, jedenaście do dwóch, czyli naprawdę niesamowicie. Dolar wykierował tą giereczkę wzorcowo. Ja się już będę z wami żegnał. Dzięki Dolar za gierkę. Dzięki Wolnar.
Boczko.
<laughs> Nie ma problemu, polecam się serdecznie.
<laughs> Do zobaczenia na następnym. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się. Hej, hej.